Zajęcia w klubie Senior Plus w Rzepinie obejmują wiele różnorodnych aktywności, a wśród nich jest poradnictwo dietetyczne, zajęcia komputerowe, rękodzieło czy warsztaty kulinarne. Gdy w miniony poniedziałek zajrzeliśmy z naszą kamerą do rzepińskiego seniora, odbywały się tam warsztaty krawieckie.
Pół roku temu rozpoczęliśmy cykl zajęć krawieckich. Dzisiaj seniorzy szyją kosmetyczki. Wcześniej szyli woreczki na susz lawendowy, dzisiaj jeszcze sznureczki do tego wkładają. Cały październik to tak naprawdę jest miesiąc poświęcony seniorom. pierwszego października przypada święto osób starszych, dwudziestego października Europejski Dzień Seniora, później w listopadzie jest kolejny Dzień Seniora, także świętować lubimy, pracować również lubimy. Mamy różne zaplanowane działania w tym tygodniu, jeszcze jutro wizytę pani, która będzie prowadziła zajęcia z cyklu Dbam o siebie, takie kosmetyczne, również jutro zajęcia z rękodzieła. W środę zaczynamy już stroiki przygotowywać na cmentarz. W czwartek są zajęcia kulinarne, a w piątek wychodzimy ze Środowiskowym Domem Samopomocy. To jest taka już nasza cykliczna akcja, sprzątać cmentarze i czcić pamięć osób, które były kiedyś naszymi uczestnikami, a których już wśród nas nie ma.
Różnorodność aktywności realizowanych przez Klub Senior Plus w Rzepinie pozwala na wymianę doświadczeń, zacieśnia relacje i integruje uczestników, dając im możliwość rozwoju własnych pasji.
Klub Senior Plus, Klub Senior, Klub Senior, Senior Plus, Klub Senior Plus, Klub Senior, tu czuje życia plus. Klub Senior Plus, Klub Senior, tu czuje życia puls, życia puls.